Tutaj jeszcze w krótkiej formie o tym nie mówiłem, chociaż filmów na moim kanale YouTube powstało na tym chyba z milion już w tym momencie, ale dla jasności, jeżeli ktoś tam nie dociera, to powinien się też dowiedzieć, że mamy obecnie kryzys na rynku pamięci RAM. I nie jest on spowodowany wcale żadnymi pożarami w jakichś fabrykach. Dlaczego? Bo wtedy musiałbym być pieprzonym jasnowidzem z tego względu, że fabryki płonęły we wrześniu, a ja pierwsze filmy na temat tego, że będzie drogo na pamięciach, nagrywałem w lipcu mm, tego roku, więc nie, nie jestem jasnowidzem. To było do przewidzenia z tego względu, że gigantyczne, gigantyczne środki wrzuciły wszystkie firmy robiące cokolwiek związanego ze sztuczną inteligencją, budujące centra danych i tak dalej, i tak dalej. Dobra, te pożary gdzieś tam czegoś, to faktycznie jest jakaś cegiełka do całej tej układanki, ale to nie jest przyczynek główny, nie jest nawet wiodący, jakby wziąć tak średnią ważoną z tych wszystkich przyczynków. Najważniejsze jest to, że niestety, po pierwsze, bardzo duża ilość firm, i to już mówiłem w newsach na początku tego roku, luty, marzec, kiedy to Samsung e, czy też Hynix zapowiadali przesunięcie części produkcji zwykłych modułów D RAM na pamięci H B M do kart graficznych pod sztuczną inteligencję. E, przekładali te zdolności produkcyjne na H B M-y, bo zwyczajnie bardziej im się to opłacało. Karty graficzne od Nvidia schodzą za chore pieniądze i one właśnie śmigają na H B M-ach. To oczywiście pod sztuczną inteligencję. Więc już pierwsze kroki do tego, że teraz się to spieprzy, były na początku roku. Później już wiedzieliśmy, że magazyny się kurczą. Gdzieś w okolicy lipca było widać, że wykupowanie tych wszystkich podzespołów przez firmy do produkcji mm, kolejnych fabryk A I jest szybsze niż produkcja, która została ograniczona między innymi przerzuceniem się na H B M-y. No i wiedzieliśmy, że to wszystko pierdyknie, o czym ja mówiłem, zanim pierdyknęło. Teraz już wiemy, że cała kaskada za tym wszystkim leci. Będą drożeć oczywiście już drogie pamięci RAM, będą drożeć jeszcze bardziej. To nie minie, to nie jest tak, że teraz jakąś fabrykę poskładali, co się tam płonęła i za niedługo będzie lepiej. Do końca przyszłego roku na bank, a prawdopodobnie wróci wszystko do normy, jeżeli zacznie powoli wracać. Nie wróci, tylko zacznie powoli wracać. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego siódmego, bo dopiero na wtedy są planowane uruchomienia nowych fabryk, które to zaczną doprodukowywać i nadrabiać te straty, jeżeli chodzi o pamięci. Wcześniej, ok, może się to zakończyć, ale jest taki warunek sin non, sine qua non, tak? Tak się to mówi, e, żeby się to wydarzyło, to musi cała bańka na A I pierdyknąć i całe pompowanie w to hajsu musi się skończyć, wtedy faktycznie wróci to szybciej do normy.